Regularny Podcast regionalny.
Majka Groman, witam serdecznie. Liczba uczniów w polskim kształceniu zawodowym już niemal zrównała się z liczbą studentów, tak podaje Ministerstwo Edukacji i Nauki. Poza tym, zgodnie z danymi Eurostatu, odsetek zatrudnionych absolwentów kształcenia zawodowego jest jednym z najwyższych w Europie. Jak na tym tle wypada Lubin? Jakie szanse na dobrą pracę mają uczniowie lubińskich techników? O to zapytam gościa regularnego podcastu regionalnego, a jest nim Artur Pastuch, dyrektor Zespołu Szkół nr 2 imienia Jana Wyżykowskiego w Lubinie. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Czy podziela pan entuzjazm ministerstwa? Dane pochodzą z sierpnia ubiegłego roku.
No myślę, że tak. Jeżeli ten entuzjazm dotyczy również moich uczniów, bo z nimi jestem emocjonalnie najbardziej związany, to myślę, że ten entuzjazm się pojawia. Muszę powiedzieć, że kształcenie zawodowe cieszy się coraz większym zainteresowaniem ze strony uczniów. Myślę tutaj o technikach, o szkołach branżowych. Świadczą o tym wyniki rekrutacji. Nasza szkoła, myślę, rekrutuje bardzo ładnie, jesteśmy zadowoleni z tego etapu. Natomiast to kształcenie zawodowe jest dość trudnym procesem. My musimy wyposażyć ucznia w pewien zakres wiedzy ogólnej, ale również umiejętności specjalistyczne, te, które będą decydowały potem o jego pewnych umiejętnościach, predyspozycjach zawodowych. Natomiast jeśli chodzi o rynek lubiński, ten lokalny, to myślę, że tak jak nowe technologie generują nowe zawody, tak nowe inwestycje generują miejsca pracy. Myślę tutaj o tych rozpoczętych, a więc o stadionie, Centrum Lekkoatletycznym, o akwaparku, również o tych planowanych, czyli o przywróceniu Zalewu Małomickiego, czy budowie osiedla Chrobrego. Tutaj myślę, że to jest ogromny obszar dla zatrudnienia i to nie tylko w branży budowlanej. Tutaj pracę znajdą również, myślę, przedstawiciele branży teleinformatycznej, administracyjno-ekonomicznej czy hotelarsko-gastronomiczno-turystycznej.
No właśnie, co decyduje o utworzeniu nowego kierunku? Mówi pan o tych inwestycjach, które są w Lubinie, ale co jeszcze? Jakieś trendy ogólnopolskie?
No na pewno trendy ogólnopolskie, na pewno to, co się dzieje w kraju, ale również za granicą. My obserwujemy tak naprawdę rynek zatrudnienia, staramy się przygotować naszych uczniów do funkcjonowania na rynku lokalnym, ale również na tym rynku bardziej globalnym, rynku ogólnopolskim, a nawet rynku Unii Europejskiej. Dlatego tak dużą uwagę poświęcamy realizacji projektów współfinansowanych ze środków Unii Europejskiej. Mówię tutaj o Erasmusie. Nasi uczniowie wyjeżdżają na praktyki zagraniczne do Włoch, na Wyspy Kanaryjskie, wracają jednocześnie z konkretnymi propozycjami pracy. Ta forma praktycznej nauki zawodu podnosi ich umiejętności, podnosi kwalifikacje.
Ale jak na przykład jadą do Włoch i dostają propozycję pracy, że będą tam mieć tę pracę w hotelu na przykład, w restauracji?
Tak, tak.
Tak to wygląda?
Okazuje się, że się sprawdzają. Oczywiście nie dotyczy to wszystkich uczniów.
Żeby dzisiaj być aktywnym graczem na rynku zawodowym, trzeba naprawdę zdobyć wszystkie kwalifikacje, trzeba mieć umiejętności językowe, jeżeli mówimy o pracy za granicą, odpowiednie przygotowanie kulturowe, ale ci najlepsi takie propozycje uzyskują.
Mieć to coś, co zainteresuje <laughs> przyszłego pracodawcę.
No mieć co coś. Myślę, że tego trzeba uczniów szukać. Myślę, że zasada, która kiedyś funkcjonowała, że uczymy wszystkiego, wszystkich, już jest nieaktualna. Szkoły dzisiaj muszą zupełnie inaczej podchodzić do kwestii kształcenia.
No właśnie, panie dyrektorze, czy licea ogólnokształcące stracą rację bytu?
Myślę, że nie. Licea uchodzą w opinii rodziców, społeczeństwa za szkoły, które lepiej przygotowują do egzaminu dojrzałości, do matury. Choć no nie w pełni się z tym zgadzam, w różnego rodzaju rankingach pojawiają się technika. Ja myślę, że to jest kwestia dobrej szkoły. Dobra szkoła, dobre wyniki egzaminów zewnętrznych. Natomiast w tym kształceniu zawodowym uczniowie technikum, uczniowie szkół branżowych obciążeni są przedmiotami zawodowymi. To dość duża ilość godzin, duża ilość przedmiotów, bardzo, bardzo obszerna podstawa programowa kształcenia w zawodzie szkolnictwa branżowego, a więc tutaj na te przedmioty ogólne niejednokrotnie poświęcamy troszeczkę mniej czasu i myślę, że nie zrekompensuje tego ten rok dłużej, bo jednak liceum to 4 lata, technikum 5. Natomiast licea się obronią, funkcjonują na rynku edukacyjnym w Polsce i będą funkcjonowały zresztą tak jak na całym świecie.
Ale nie jest już tak, że ci lepsi idą do liceów, a ci bardzo źli idą do techników, bo rozmawialiśmy przed programem, przychodzą do techników dzieci z bardzo, czy młodzież z bardzo dobrymi wynikami ze szkoły podstawowej.
Mhm. Tak, ta zasada, o której Pani mówiła, już nie obowiązuje. Myśmy w tym roku rekrutowali na kierunki, gdzie mieliśmy niejednokrotnie 3-4 osoby na miejsce. Ostatnie, więc ci, którzy zamykali niejako klasę, przychodzili do nas z taką ilością, dość konkretną ilością punktów rekrutacyjnych, ze świadectwami z paskiem, a więc to już nie są te czasy. Tu po prostu trzeba wybrać, trzeba się zdecydować, co człowiek chce robić, w jaki sposób rozpocząć tą ścieżkę kariery zawodowej.
Które kierunki są w zespole szkół numer 2 najbardziej popularne?
Najbardziej popularne są kierunki z branży teleinformatycznej. Jest to technik programista, jest to technik grafiki i poligrafii cyfrowej, ale również technik logistyk. Dużym zainteresowaniem cieszą się kierunki związane z gastronomią. To jednak myślę, że to, co się dzieje w mass mediach, programy chociażby z Magdą Gessler czy z Okrasą, to wszystko powoduje, że młodzież jest zainteresowana tymi kierunkami i chce to po prostu robić. Logistycy zawsze w czubie, Natomiast bardzo dużym zainteresowaniem cieszy się oddział przygotowania wojskowego, bo choć występuje w strukturach liceum, to tak naprawdę ci uczniowie w jednostkach patronackich są przygotowywani do przygotowawczej służby wojskowej, skróconej w ich przypadku, to jest taki plus, no i zasilenia oczywiście Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej.
Dużo trudniejszą ma pan pracę niż dyrektor ogólniaka w Lubinie, bo wojskowych musi pan zatrudniać, hotelarzy, restauratorów czy kucharzy, no i programistów, którzy zarabiają krocie w firmach innych, w firmach, w korporacjach. Jak pan to robi, że ma kto uczyć?
Myślę, że tworzę taką dobrą atmosferę pracy, dobry klimat, który odpowiada nauczycielom.
Bo pieniędzmi ich pan nie przyciągnie.
No tutaj mam małe, małe możliwości. To jest problem nie tylko mój, również zespołu szkół numer 1, wszystkich szkół, które kształcą w zawodzie, dlatego że tych nauczycieli praktycznej nauki zawodu, przedmiotów teoretycznych zawodowych po prostu brakuje. To już są osoby w zaawansowanym wieku niejednokrotnie. My musimy coś zrobić, a więc tutaj potrzebne są systemowe rozwiązania, żeby w jakiś sposób przyciągnąć właśnie tych specjalistów, którzy realizując się w firmach, przedsiębiorstwach, mogliby, mówię tutaj o tej sferze finansowej, zupełnie inaczej się realizować.
Panie dyrektorze, pana szkoła to kiedyś przede wszystkim handlówka i ekonom. Tych specjalności już nie ma?
No, szkoła funkcjonuje praktycznie na lubińskim rynku oświatowym od 1966 roku. Zbliża się do takiego dość poważnego jubileuszu 60-lecia. Wszyscy pamiętają, że zaczęło się od handlówki, potem liceum ekonomiczne, technikum, wielu absolwentów czwartego liceum ogólnokształcącego i tak naprawdę dopiero od 1966, 1996 szkoła funkcjonuje na ulicy Szpakowej jako zespół szkół numer 2. W 2011 roku dzięki staraniom ówczesnego dyrektora Mariana Szagały szkoła nosi imię odkrywcy polskiej miedzi Jana Wyrzykowskiego. Dzisiaj to jest kombinat, to jest ogromna placówka, jedna z największych w województwie, ponad 1300 uczniów uczęszcza do zespołu szkół. Szkoła zatrudnia 102 nauczycieli, 27 pracowników administracji obsługi. No i struktura szkoły to nie jest monolit. W skład zespołu wchodzi technikum numer 2 w Lubinie, branżowa szkoła pierwszego stopnia numer 2 w Lubinie, trzecie liceum ogólnokształcące i O tym chyba nie każdy z mieszkańców wie. W struktury zespołu weszła również ostatnio Biblioteka Pedagogiczna w Lubinie, a więc jest czym zarządzać.
A co zrobić, żeby, jak zarządzać, żeby tych uczniów przygotować w taki sposób, by oni potem znaleźli pracę, dobrą pracę na rynku? Jak kształcić fachowców?
Przede wszystkim trzeba posiadać wykwalifikowaną kadrę pedagogiczną. Poza tym porozumienia, których podpisujemy masę, umowy, listy intencyjne z pracodawcami, bo to oni tak naprawdę pomagają nam w wykształceniu przyszłych fachowców. Poza tym praktyki zagraniczne, o których już wspominałem. Baza dydaktyczna. Dzisiaj każdy uczeń chce się uczyć w szkole nowoczesnej, korzystać z nowoczesnego sprzętu. Dzisiaj adepci gastronomii muszą wiedzieć, co to jest piec konwekcyjny, znać wszystkie urządzenia, które są potrzebne do obróbki żywności. Podobnie jest w przypadku innych zawodów. No i oczywiście wyposażenie naszych uczniów w takie umiejętności, nazywam to wielozawodowe, a więc przydatne w każdym zawodzie. Myślę tutaj o kreatywności, umiejętności właśnie takiego krytycznego myślenia, umiejętności współpracy w zespole, takiej ciekawości poznawczej, no i przede wszystkim inteligencji, tolerancji, ponieważ no, w każdym zakładzie pracy oprócz tak zwanej fachowości potrzebna jest jeszcze umiejętność funkcjonowania w grupie, funkcjonowania w zespole.
Panie dyrektorze, atutem pana szkoły był basen. Nie macie tego basenu już. Czy to wpłynęło na zainteresowanie? Czy uczniom brakuje tego obiektu?
Znaczy basen jest dla mnie wartością dodaną dla szkoły podstawowej, gdzie to są obowiązkowe zajęcia realizowane podczas wychowania fizycznego, gdzie uczniowie klas trzecich, czwartych, piątych uczą się pływać. To ma zupełnie inny wymiar. Ten basen był praktycznie oddany do użytku w połowie lat 80. Bardzo stary, przestarzały technologicznie, mieliśmy wielkie problemy z utrzymaniem tego basenu. Analizowaliśmy bardzo długo tutaj, jak ten basen funkcjonuje w naszej szkole. Natomiast parafrazując Neila Armstronga, dla nas to <laughs> ogromny krok w przyszłość. Dzięki tej przebudowie, ogromnej inwestycji powstało centrum zawodowe. Jesteśmy jedną z najnowocześniejszych szkół, myślę, w województwie. Zyskaliśmy 6 pracowni komputerowych, pracownię hotelarską z recepcją, z pokojem hotelowym, pracownię do przygotowywania śniadań, pracownię gastronomiczną. No zupełnie inny wymiar edukacji. Myślę, że to nas wyróżnia. To powoduje, że uczniowie chcą się uczyć w zespole szkół numer 2.
Ale powstaje nowy obiekt, będziecie z niego korzystać?
Tak, już na etapie planowania otrzymaliśmy nawet takie zapytanie od powiatu, organu prowadzącego, czy jesteśmy tematem zainteresowani. Oczywiście tak. My ciągle tą infrastrukturę staramy się rozbudowywać.
Natomiast basen będzie dla nas na pewno też czymś, co będziemy się starali wykorzystać podczas zajęć wychowania fizycznego.
To mnie bardzo interesuje, czy wy rywalizujecie z Ceglanką? To druga duża szkoła kształcąca zawodowo w Lubinie. Jest konkurencja i kto ją wygrywa?
O Jezu, jakie pytanie. To znaczy, czy konkurencja? Proszę pani, na pewno taka, powiedziałbym to drobna, taki mały dreszczyk emocji pojawia się w momencie rekrutacji, wtedy, kiedy walczymy o ucznia ósmoklasistę. Natomiast myślę, że nie, że tutaj współpracujemy razem, realizujemy taki sztandarowy projekt KGHM-u Cyfrowa Przyszłość Miedzi. Nawet tworzymy sieć szkół, która działa w obszarze wykorzystania technologii informacyjno-komunikacyjnej w nauczaniu. Prywatnie się lubimy. Zresztą muszę pani powiedzieć, że no coś nas łączy. Dyrektor Ceglanki, dyrektorzy pierwszego i drugiego liceum, moja skromna osoba, to wszyscy tak naprawdę z zawodu nauczyciele wychowania fizycznego, a więc mamy wspólne zainteresowania i niejednokrotnie no, wspólny obszar do działania.
W Legnicy prezydent też po AWF-ie.
No coś w tym jest, prawda? To ponoć w całym kraju. Tak?
Panie dyrektorze, czego oczekuje pan od nowego rządu? Jakich zmian w oświacie?
Proszę pani, przede wszystkim odchudzenia podstawy programowej, bo ja widzę, obserwuję to, że młodzież jest przemęczona. Tutaj wiele w tym obszarze można zrobić. Poza tym takiego spokoju, myślę tutaj o sprawozdawczości, o tych wszystkich zmianach w prawie oświatowym. Dzisiaj tak naprawdę co chwilę pokazuje się nowelizacja rozporządzeń, uchwał, ustaw. My musimy na to reagować na bieżąco. Ta cała działalność niejako odsuwa nas od tego kontaktu z młodzieżą. A dzisiaj dyrektor to niestety osoba, która musi wiedzieć, co w jego szkole się dzieje. Od pewnych rozwiązań systemowych, wspomniałem już o tym, które dotyczą przede wszystkim pozyskiwania wykwalifikowanych nauczycieli do nauki zawodu, do tej nauki praktycznej nauki zawodu i tej części teoretycznej, rozwiązań w zakresie zdobywania kwalifikacji przez tych nauczycieli. Może nie w sposób zdalny, ale rzeczywiście w sposób, który przygotuje te kadry i zmieni tą sytuację na rynku. I oczywiście oczekuję przede wszystkim godziwego wynagrodzenia dla nauczycieli za ich ciężką pracę, poświęcenie, bo tak naprawdę to jest dzisiaj misja.
No chyba chodzi o to, żeby ta nerwówka i właśnie to, o czym pan mówił na początku, ta ciągła zmiana przepisów, żeby to się ustabilizowało, będzie łatwiej wtedy.
Tak, będzie zdecydowanie łatwiej.
Panie dyrektorze, a w Lubinie co powinno się jeszcze zmienić, by... Wiem, że trudno panu mówić, organem prowadzącym jest powiat, ale co by pan wprowadził, gdyby pan jutro został starostą lubińskim?
Co pani mówi? <laughs> Żartuję.
Nie, no pytam o pierwszą decyzję.
Żartuję. Pani redaktor, jaka była pierwsza decyzja? Pierwsza decyzja to by był totalny spokój, dlatego że ja uważam, że zmian nie wymagają rzeczy, które rewelacyjnie funkcjonują. Proszę zauważyć, ile inwestycji w mieście, tych inwestycji oświatowych, prawda, ostatnio zostało zrealizowanych. Od tych w zespole szkół numer 2 po specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy przeniesiony na zakręt, strzelnica w Ceglance, na dachach szkół pojawiła się fotowoltaika.
Strzelnica w Ceglance.
Myśmy dosłownie jeszcze na początku tego roku ukończyli modernizację pionu sportowego. W szkole już lada dzień oddajemy do użytku uczniom siłownię, mamy plany siłowni zewnętrznych, remonty boisk na Orliku, chcemy remontować wejścia do szkół, do szkoły, która tak naprawdę powstała również w połowie lat 80. i wymaga prac, stałych remontów. Natomiast to, co mnie cieszy osobiście, to taki spokój, takie odczuwalne wsparcie od organu prowadzącego. Ja myślę, że to jest nie tylko moja opinia, ale opinia pozostałych dyrektorów szkół powiatowych. Współpraca, myślę też taka chęć rozwoju i świadomość tej inwestycji, opłacalności inwestycji w edukację, bo to przecież przyszli nasi mieszkańcy, przyszli ludzie, którzy tutaj mają zostać, mają funkcjonować
Pracować i płacić podatki.
i płacić podatki. Tak.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Artur Pastuch, dyrektor Zespołu Szkół nr 2 imienia Jana Wyżykowskiego w Lubinie, był gościem regularnego podcastu regionalnego. Dziękuję, panie dyrektorze.
Dziękuję pani, dziękuję państwu.
Państwu dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia.